Dziennik pokładowy, trzeci dzień rejsu, 20, który to? 24 października. No dziś pogoda niestety nas nie rozpieszcza. Widoki są urokliwe i piękne, natomiast cały czas pada. Wieje przeciwny wiatr, no i będziemy dalej płynąć na silniku. Ale teraz wybieramy się na mały trekking, parę kilometrów dobrze nam na pewno zrobi. A tak to wygląda o poranku. Już idę, idę! Marcin trzeciego dnia rejsu pyta, czy do toalety pokładowej można wrzucać papier, czy czasami nie.
Znaczy, Witek właśnie gdy czyści.
Pompę będzie czyścił tutaj kolega z bloku. Pan Marcin Tymora.
Właśnie się przyznał.
Nie, nie, ale nikt mnie nie widział.
Ale się przyznałeś.
Pytam, czy można wylać, czy nie. Nie, on wrócił się. Tak. Nie. To ja?
Kapitan ewidentnie chce nas zmęczyć. Wyszedł w klapkach i skarpetkach i powiedział: o, i właśnie tutaj sobie pójdziecie te 5 kilometrów. Tam uważajcie, bo możecie się zgubić, ale dacie radę. To damy radę, idziemy. Żeby nie było, to się już pewnie nie zdarzy. Tu Piotr z nami również chodził. Chodził, starał się dla zdrowia. Idzie. Kroczy. Trzeciego dnia rejsu niestety już odpadają członkowie załogi. Kolejni. Tracimy ich. No i tak sobie idziemy w tym deszczu, idziemy, idziemy. Jeszcze w cholerę drogi przed nami, ale właśnie mijamy konstrukcje, które służą do suszenia sztokfiszów. Te, które wczoraj widzieliśmy, to tutaj jest ich trochę więcej. Tutaj zadowoleni koledzy idą. Tam kolega pogrążony w rozmowie. Mówię chłopakom, że to ten most jest zajebisty, jest nad wodą, dookoła są skały i wysepki. Jest zajebisty. Jest most. Wieje fajnie, most jak most, w pięknych okolicznościach. Myślę, że możemy wracać. Co wy na to? Tam, o, jeszcze, żeby było piękniej, stoi na kotwicy prom pasażerski. Woda czysta. Jestem usatysfakcjonowany.
I tu dotarliśmy o to. O, to jest ten piękny most. To jest taki most, że trzeba się nim zachwycać. Ja tu zbliżuję. O, to jest ten most. Koledzy są naprawdę już zadowoleni, kontenci, że docieramy, będą się zaraz mogli zachwycać. Ale myślę, że od tego mostu ciekawsza jest na przykład ta chatka. Albo ta chatka. Albo ta szopa. Ta szopa jest na pewno ciekawsza od tego mostu. Warto było tu być, żeby ją zobaczyć. I tak, mieliśmy dotrzeć do ostatniego mostu. Ja uważam, że przeszliśmy o jeden most za daleko. No i taki to most. Podejrzewam, że może kapitanowi chodziło o tą wspaniałą latarnię morską mieszczącą się pod mostem. Już robię zbliżonko. O, właśnie tutaj.
Konrad, zrobię ci zdjęcie.
A tam Konrad wspinający się, zdobywający szczyty. W końcu to ekspedycja polarna. Nikt jeszcze nie wszedł na ten szczyt. On jest pierwszy. Ciesz się, ciesz się, pokazuj, jak się cieszysz. Tak jest.
Wygląda jak ci szerpowie, co weszli w tym roku, w tamtym roku na ten.
<laughs> Żeby nie było. Ja też tu jestem. Dotarłem. Rzadko będę na tym filmie. Trafiliśmy w takie miejsce, gdzie są poskładowane rybie głowy tych sztokfiszów.
Pięknie pachnie, pięknie.
No, pięknie wali. Pięknie wali. <laughs> O, a tam patrzę, jakaś czapla, żuraw albo coś takiego w wodzie siedzi. Tylko rybom nie przeszkadza. O, leci.
To też jest zdrowe dla jelit chyba. Też nie zdrowe chyba to ma. Chociaż chuj wie, jestem, podobno jak najmniej się powinno jeść. Nie? Tak. Komórka. Normalna komórka, tylko babka jest połamanej.
Jest niedziela. Szukałem kościoła. Znalazłem. Tu za mną. Ale niestety ewangelicki. A kościół katolicki skądinąd bardzo ładny. Ładny jak to ewangelicki. Prosty, czysty. Mniej znaczy więcej, szczególnie w Skandynawii. No niestety katolickiego nie znalazłem. Najbliższy jaki widziałem jest jeden w ogóle chyba na Lofotach, kościół katolicki. I co ciekawe, o godzinie 15 jest tam msza po polsku, więc prawdopodobnie jakiś polski ksiądz to prowadzi. No trudno.
Jaka czyściutka woda. Nawet w porcie. Jakieś fajne porosty. Nie wiem, co to za żyjątka.
Jeszcze drugą. On się i tak nie zrobi.
Zrobi się, rozgnieciemy go.
Trzeba by go usmażyć. Chyba że macie takie.
Nie, nie, nie. To się widelcem zrobi.
Przydatne do tego pewnie tam jakieś namioty
Znaczy wiesz, jest wszystko, od szofera, nie, ale nie, bo to mówimy o sprzęcie, nie?
bezcieniowe
Ale są też, ale jest soft, są firmy, tak, znaczy wiesz, sklepy tak.
bardziej sprzęt, no. A co tutaj mam kolegę też.
Ze dwie łyżeczki, trzy nawet takiej ilości.
Ja myślę, że jeszcze soli, bo mało dałem.
Nie fajne wioski, tak? To pomału to się pierdolę, że to mówię już.
O, zalało się.
Taki oto cud natury. Pomału będziemy wchodzić. Kiedyś na takich schodach w Tajlandii gdzieś tam wchodziliśmy na jakąś świątynię i na kolegę rzuciła się małpa. Zerwała mu plecak, podrapała go po plecach. No i co? I miał ślady później. Grupa się zatrzymała. Takie sobie wejście. Malutkie. Wchodzimy na górę. 1000 schodów. Jakieś 700 już minąłem. Także już końcóweczka. No ale oblodzone schodki. I trzeba uważnie stawiać kroki, żeby nie wywinąć tak zwanego orła.
No i kończy się dzisiejsza niedziela. Przesiedzieliśmy cały dzień w porcie, ale trochę zwiedziliśmy, pooglądaliśmy lokalnego kolorytu. Chłopaki jeszcze poszli na górę. No, właśnie wracają. Jutro mamy startować koło śniadania. Zobaczymy, wiatr ma trochę zelżej, bo w tej chwili hula, także aż nam krypą buja.
Miejmy nadzieję, że jutro się uda. A my zaczynamy wachtą teoretycznie od 4 do 8 rano, czyli końcówka naszej wachty zapewne wypadnie na start. No, obyśmy gdzieś dopłynęli jutro. Wachta pierwsza, najweselsza. Wachta druga, znów się uda. Wachta trzecia, tysiąclecia. Dziennik pokładowy, dzień rejsu czwarty, 25 października. Na razie wygląda na to, że wszystko zgodnie z przewidywaniami serwisów pogodowych. Wiatr trochę zelżał, chociaż jeszcze około godzinę temu wiało straszliwie. No i wygląda na to, że będziemy mogli ruszyć dalej. W tej chwili nasza wachta, nie przydajemy się jeszcze do niczego. Chłopaki coś tam jeszcze gdzieś tam podsypiają. No ale kapitan już na mostku, zwarty i gotowy. Zobaczymy, co się będzie działo. Natomiast no, Marcin już jeszcze.
Witam.
O, teraz tak.
Witam, hej.
Jako wachta kambuzowa w środku nocy zrywa się, przygotowuje nam jedzonko, żebyśmy mieli siłę kolejny dzień funkcjonować jak należy. Tu trzeba zauważyć, że całe śniadanko dzisiaj przygotowane Marcin zdziałał sam ze względu na brak, na niedyspozycję Michała, który zmaga się z jakimś tam wirusikiem.
Ona nie gotuje, ale coś tam pomogłem.
Piotr leczy tutaj naszego pacjenta.
Leczy pacjenta.
Leczy pacjenta. Biorąc pod uwagę jego specjalizację.
<laughs> Tam zwłok nie leczy.
<laughs>
Już za późno.
No, na szczęście nie jest patologiem. W ten sposób tankujemy wodę, żeby było się w czym myć. Ty, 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 ty. I tam mamy kranik.
Hello, hello.
I zaraz zbiorniki wody będą pełne. Zakręcamy. O, już słychać właśnie, że można zakręcać. Zakręcamy. Hops. I woda zatankowana. No i wreszcie nie ma lipy. Wreszcie się coś dzieje. Płyniemy. Fale są, no, jak widać, całkiem fajne. Yeah! Patrzcie to. <laughs> A, słabo widać, chyba będę musiał wejść na mostek, ale tam akurat wszyscy siedzą, bo wszyscy chcą zobaczyć fajne fale.
Zaraz będą żygać, ale na razie chcą zobaczyć. Marcin został ranny. Czeka na pomoc. Gdzie on tam jest? Tam, o. A tutaj Piotr szuka już morfiny.
Tak.
I nie może znaleźć, więc niestety Marcin będzie musiał cierpieć.
Wykrwawi się.
To jest mur. Chuj, to właśnie jakby tak.
No buja, co powiem, buja.
A co, idziesz na zewnątrz?
Założyłem sobie klapki i chciałem sobie
Tu mam woreczek na żyganie, ale o, już mi się trochę odechciało.
A idziesz na zewnątrz?
No ale trzeba przyznać, że Wiktor bardzo delikatnie płynie, nie rzuca nami na boki. I robi to, chciałbym zauważyć, jedną ręką.
Kapitana złapiemy, proszę.
Znaczy kapitan. Wszyscy tak pilnie obserwują, którzy uczyć, kurwa.
Tu mamy kamerzystę.
Operatora, scenografa, montażystę, dźwiękowca i wszystko razem.
Operatora, tak.
I reżysera.
Tak jest. Operator dzielny, daje radę, oczywiście. Tutaj, proszę bardzo. Cześć, Konrad.
Cześć. Jedziemy sobie.
Tak. No i wilk morski przy sterze.
A tutaj, last but not least, Marcin und Marcin.
Dzień dobry. Siemano. Cześć.
Pocisk nasz trafił w maszt, usłyszałem trzask, do sterburtę rozwaliła jedna z naszych salw. Żagiel za!
A wkrzyknął ktoś znów piratów złość, bo od rufy nam powiało, a fregatom w mordę wiało.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy bryg.
Z fregat dwóch tylko ta pierwsza w pogoń szła, wnet abordaż rozpoczęli, gdy dopadli nas. Szyper ich dziury dwie zrobił w swoim dnie, nie pomogło to psu bratom, reszta z rei zwisa za to.
Ciepła krew poleje się strugami.
Po burzliwej podróży dotarliśmy do miejscowości Henningsvær. Mamy tutaj chwileczkę czasu, przed chwilą zjedliśmy obiad i idziemy w fajne, fajne miejsce bardzo. Zaraz postaramy się, bo to przy małej pomocy będziemy potrzebowali sprzętu, pokazać rewelacyjne miejsce. A później krótki spacer do miasteczka, może jakiś suwenir i płyniemy dalej do Trollsfjord, czyli do fiordu Trolla.
Zdobywamy boiska.
No i jestem w takim ciekawym punkcie widokowym. No, widoczek jak widoczek. Dziś przez większą część dnia tyle widziałem. Tutaj bardzo ładne skałki, malownicze. Ale tu uwaga, tu również lubią grać w piłę. I w tym miejscu, pomiędzy tymi skałami, właśnie zbudowali sobie boisko. A da się.
No i wypływamy.
W miejscowości o dźwięcznej nazwie. Tak.
Pogoda no, nadal nie dopisuje, siąpi. Urokliwa miejscowość, choć już spokojna po sezonie. Praktycznie nikogo tu nie było. Wykonujemy właśnie bardzo skomplikowany manewr. Wpływamy do Trollfjordu. Trollfjorden.
Trolle tam będą jakieś.
Trollfjorden. Tak, to jest fiord trollowy. No i właśnie kapitan poprosił o, zobaczcie, ciemniutko, żeby żadne światła nie raziły podczas manewru, więc wszystko jest wygaszone. Dotarliśmy do Trollsfjordu. Jest tutaj jakaś mała elektrowienka. I co ciekawe, napisane było, ładnie oświetlone to wszystko, nie wiem, czy tu ktoś jest w ogóle, ale było napisane, że można używać ich kibelka. Tylko że ten kibelek chyba jest zamknięty. Au, a! Ktoś mnie paskudnie mokrym śniegiem obrzucił. Ale jest kluczyk, czy zamknięty? O, zamknięty. No i jak mamy używać tego kibelka, jak on jest zamknięty? No tak zapraszali, zapraszali i tyle. A tutaj jakiś wodospadzik taki jest. A tam ktoś w środku musi chyba siedzieć w tych budeczkach i pilnować, nie wiem. A my tutaj zacumowaliśmy w takim ciekawym miejscu. Znaczy, jak ciekawe miejsce się okaże, to będzie dopiero jutro widać. O, woda leci. Nie boję się, że zamarznie. Opowiadaj.
Mamy sytuację do wyjaśnienia. Potrzebujemy technika. Jakby przed chwilą coś tutaj się wydarzyło. <clears throat> Mamy taką dziwną sytuację, bo w domu, proszę zobaczyć, świeci się gaz. Tutaj doszło do chyba jakiejś awantury.
O kurde.
Być może do jakiejś zbrodni. Nie wiem, czy jesteśmy bezpieczni tutaj przy tym molo. Co tu się będzie dalej działo? Czas pokaże, czas pokaże. I jakieś liny, nie wiadomo, czy gdzieś nie wieszali się tutaj na szyi, jak widzisz.
<laughs> O, tu na pewno. No i kolejna ciekawostka. Okazuje się, że w takim miejscu, do którego tak trudno dotrzeć, jest budeczka, w której można wynająć sobie łóżeczko do spania. Ma klimatyzację. Podobno nawet saunę wyczytałem. Konrad właśnie wyczaił, że tam nie ma sauny, ale otwarte.
Otwarte jak cholera.
Zaglądałeś?
Tam w środku są... Nie, tam chyba ci goście mieszkają. Pralka stoi, ich ubrania robocze i tak dalej. No i byśmy weszli panom robociarzom do domu. Oni sobie spokojnie zimą pracują. Myślą, że nikt nie będzie przychodzić, a tu proszę. Przyjechali Polacy, już im gmerają. 0 stopni jest. No tak. Chociaż prawdopodobne, że ci panowie to Polacy, więc pewnie byśmy się dogadali. Podążamy z Konradem wytyczonym teoretycznie szlakiem w Trollsfjordzie. Wyrwaliśmy się na chwilę. Słyszymy szumiący wodospad. Chcemy zobaczyć, czy uda nam się go zlokalizować. I chyba docieramy do celu. Jest! O właśnie. I sobie ciurczy woda. Jako że jest to elektrownia, zapewne wodna, no to może jest to jakiś...
Jezioro.
Chociaż na wodną to trochę za małe, kurde. Jak jest wodna, to jest tama.
Ale wiesz, tam może być tam u góry jezioro, nie? Przy jeziorze to zbudowane.
No dobra, tak czy inaczej, odkryliśmy źródła Nilu.
Dotarliśmy.
Wracamy na statek, służbowo. Chłopaki wpadli tu na pomysł, że będą łowić ryby. Nie wiem, ile tu ryb jest. Chyba nie za wiele. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyniknie. I chyciu! Jak na razie to bardzo przypomina mi to moje łowienie ryb na haczyk zrobiony ze szpilki. Nie wiem, czy na filmie będzie widać, ale jest ich tu dużo. Takie małe rybciątka to są. Takie szproteczki, bym powiedział.
Nie pójdzie. A, bo on ma, wiesz to, duży. No, ma taki specjalny kawałek. To nie na karpie.
Znawcy tematu. Trollfjord, Kra. Brakoj.
Powiedziałem coś po norwesku, ale zapomniałem.
<laughs> Ale nie chcesz się chwalić.
Tak, że znam.
O, tak się łowi. Chyba nic z tego nie będzie. Ryby nie wierzą, że oni się znają na łowieniu. Idę pod pokład. No i w ten sposób kończy się nasz czwarty dzień wyprawy. Zmagaliśmy się z falami, deszczem, zimnem, chorobą morską.
Miałem nadzieję, że jakoś mnie to omije, ale po rozmowie z kapitanami okazało się, że również oni muszą się zaaklimatyzować po dłuższej przerwie. Także no może wielkiego wstydu nie ma. Nie pożygałem się przynajmniej. Jutro jesteśmy w ogóle w pięknym fiordzie. Jutro mam nadzieję, że będziemy mogli obejrzeć go w całej krasie. No raczej nie zdążymy już tutaj za wiele pozwiedzać. Jest tu dwie trasy są turystyczne. Jedna letnia, którą widzieliście przed chwilą, jej malutki kawałeczek. Z Konradem kawałek poszliśmy. No i druga zimowa, długa, na pewno nie będziemy mieli jutro czasu. Mamy jutro połowić też trochę ryb. Chłopaki teraz próbowali, no jak widzieliście, też niewiele z tego niestety wyszło. Jutro będzie próbował kapitan. Może będziemy mieli okazję, żeby zjeść sobie rybkę na obiad. Do jutra.